Do Warszawy przylatuje też w maju Igor Lewitin, który spotyka się z premierem Tuskiem. Lewitin informuje polskiego premiera, że między 10 a 15 czerwca 2010 roku Rosjanie zwodują najbardziej radykalne wątki dotyczące ich ustaleń związanych z katastrofą smoleńską, włącznie z pijanym Błasikiem. No i Tusk się wystraszył. Wie pan czego? Że gdyby przyjąć, że to będzie 15 czerwca, ale nawet 10, to mamy od tygodnia do kilku dni do wyborów prezydenckich, do pierwszej tury, która jest w Polsce wyznaczona na 20 czerwca. I prosi Lewitina o inny termin rosyjskiej konferencji w tej sprawie. Tak, już tego nie mówi Tusk, ale wspomina o wyborach. To jest 2 czy 3 razy w tej notatce. Chodzi o to, że Tusk chce dać sobie czas do tego, żeby rozmasować problem tego, co Rosjanie ogłoszą.